Cześć, z tej strony Karol Bocian, witam Cię w kolejnej lekcji ze szkolenia Poznaj Bubble.io. Budujemy tutaj aplikację, w której oferujemy pracę, a w tej lekcji zrobimy sobie dla firmy zakładkę ze statystykami związanymi właśnie z aplikacjami, jak często różni kandydaci zgłosili się na oferty naszej pracy.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No-Code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Na początku zalogujemy się po prostu jako nasza firma, więc przejdźmy sobie tutaj do później strony Company i zrobimy sobie zakładkę Overview. Ona teraz jest pusta, więc tutaj sobie ją zaczniemy edytować. Jesteśmy na stronie Company, zwiniemy sobie tu wszystkie nasze fragmenty i weźmiemy tą grupę Overview. Wrzucimy sobie na początku, jeszcze ukryję kandydatów i wyświetlę Overview. Mamy to. Następnie wrzucam sobie grupę i w tą grupę ustawię sobie styl padding 12 i wrzucimy tutaj sobie może po prostu numbers. Nazwę grupę numbers i wrzucę sobie znowu jeszcze dwie grupy, tylko layouty ustawię w tym wszystkim 0, 0, Ctrl D, zduplikuję sobie tę naszą grupę i tutaj wrzucę najpierw po jednej, po lewej stronie napiszę sobie All Applications, to będzie typu kolumna i ustawię sobie przestrzenie pomiędzy elementami na przykład 6. W tej grupie Numbers ustawię sobie typ wiersz i przestrzenie pomiędzy elementami 12, 12. Ta grupa po lewej stronie, będziemy mieli tutaj grupę po lewej stronie i drugą po prawej stronie. Ustawimy sobie minimalną szerokość na 250 pikseli na tą naszą grupę po lewej stronie. Wrzucę tutaj dwa teksty. Pierwszy mniejszy, niech to będzie body 16, OK, i napiszemy All Applications. Dobrze, mamy to. Ctrl D. Duplikuję sobie, tylko jeszcze cofnę i odznaczę tutaj Fit Width to Content, niech będzie na pełną szerokość. Ctrl D. Zduplikowałem. Zmienię teraz styl na większy, body 6, Center, tylko tu mam chyba biały kolor, tak? Więc poszukajmy sobie body 6, o, jest. I tutaj zrobimy sobie policzenie, ile mamy tych naszych aplikacji, czyli idziemy do bazy danych i szukamy application, daj mi wszystkie aplikacje, które są związane z moją obecną firmą, czyli current user company. OK, no i z tego bierzemy po prostu counta. Jest. I duplikuję sobie teraz ten fragment, Ctrl D i z prawej strony wyświetlimy sobie applications from last 7 days. Z ostatnich 7 dni aplikacje. Liczenie będzie bardzo podobne, tylko musimy jeszcze dodać sobie ograniczenie created date większe niż current date. Ja sobie to zaokrąglę do pełnej daty, więc do rounded down to date i jeszcze dodam do tego dni minus 7, ostatnich 7 dni. To będzie mnie interesowało. Zróbmy sobie odśwież, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy dwie aplikacje, no i dwie aplikacje z ostatnich 7 dni, no bo w większości wszystkie aplikacje, które dodawaliśmy, są właśnie nowe. I dodamy sobie jeszcze wykresy do tego wszystkiego. Żeby dodać wykresy, musimy po prostu wgrać plugin z wykresami. My skorzystamy sobie z darmowego pluginu z wykresami, który jest, zobaczcie, zrobiony. Jest darmowy, jest oficjalny, jest zrobiony przez Bubble'a, więc sobie jego wykorzystamy. W naszym wykresie wyświetlimy sobie, jak w czasie tak naprawdę pojawiają się nasze aplikacje. Na razie tych danych nie mamy zbyt dużo, ale możemy sobie to już wyświetlić. Więc dodam sobie po prostu wykres. Niech on będzie na środku. Ustawmy mu pełną szerokość. Może, o, niech będzie tak, ale wysokość ustawimy mu na sztywno 400 pikseli. Niech nie będzie za wysoki. I następnie dodamy sobie tutaj. Wyświetlamy line. Będziemy mieli styl, dodamy sobie, niech to będzie po prostu standard, tak nazwiemy, i zaznaczymy sobie, żeby nowe wszystkie wykresy automatycznie defaultowo przyjmowały właśnie ten styl, więc zaznaczone, OK. I zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy, możemy sobie ustawić. No przede wszystkim, co będziemy tutaj wyświetlali. Więc wyświetlamy sobie tak naprawdę aplikację, idziemy do naszej bazy danych, szukamy wszystkich aplikacji związanych z naszą firmą, więc company równa się znowu current user company, OK. Więc mamy sobie wszystkie nasze aplikacje, no i my będziemy chcieli tutaj pogrupować to per dzień, więc robimy sobie grupowanie, group by, bierzemy sobie grupowanie po dacie stworzenia, creation date, grupujemy to po dniu, no i teraz Bubble pyta nas, jak te interwały dniowe mają być. Możemy sobie na przykład robić co tydzień, ale my chcemy po jednym dniu, więc dajemy sobie jedynkę i Bubble pyta nas też o datę początkową, od kiedy ma szukać, bo na przykład możemy tutaj wyświetlać na wykresie tylko dane z ostatnich 7 dni albo od 30, a nie od samego początku. Ale my będziemy chcieli od samego początku, więc zrobimy sobie pójście jeszcze raz do bazy danych i zobaczenie, jaka jest najstarsza data. Więc application i możemy sobie wybrać tutaj Znowu company równa się current user company, czyli znowu szukam wszystkie aplikacje od mojego użytkownika, posortuję sobie to po dacie stworzenia, czy malejąco nie, niech to mi rośnie, więc będę miał najstarszą jako pierwszą i tą właśnie pierwszą, zróbmy sobie close, to pierwszą first item sobie ją wezmę i z niej wezmę creation date. OK. Nie będę omijał pustych grup i teraz ja będę chciał wyliczać sobie, ile takich aplikacji jest per dzień, więc po prostu biorę sobie counta. W tym naszym grupowaniu muszę więc dodać sobie agregację i robię sobie po prostu counta. Zliczam, ile jest w danej grupie, więc potem w value expression tego counta sobie wyświetlam. A w labelce tutaj na dole będę pisał, jaki to jest no, dzień tak naprawdę. Więc weźmiemy sobie creation date i sformatujemy to w stylu, który bardzo lubię, czyli custom, najpierw rok, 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 potem miesiąc, miesiąc, a potem dzień, dzień. Close, zamykamy i odświeżamy naszą aplikację. Zobaczmy, jak wygląda to wszystko na naszym wykresie. Ok, no i mamy tylko jedną aplikację z wczoraj i jedną z dzisiaj, więc możemy sobie pójść jednak jeszcze do naszej bazy danych, uruchomić aplikację jako kandydat, przejść sobie do strony candidate, zaaplikować sobie na jeszcze jedną aplikację, więc zobaczmy sobie tak naprawdę na stronę search sobie przejdziemy, search i aplikujemy sobie na jeszcze jedną aplikację, wypełniamy sobie aplikację, wgrywamy CV, klikamy save, zapisz. Jesteśmy zaaplikowani na wszystkie trzy. Uruchamiamy aplikację jako firma. Przechodzimy sobie do strony Company, test Company, OK. I zobaczmy, jak wygląda wykres na stronie Overview. Wczoraj była jedna aplikacja, dzisiaj mamy dwie i z ostatnich 3 dni mamy trzy aplikacje, no i wszystkich aplikacji było trzy. No i mamy sobie bardzo prostą stronę ze statystykami, z wyglądem, jak w czasie układają się aplikacje do naszej firmy, na nasze oferty pracy.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!